Witam, witam i o zdrowie pytam. To kolejny odcinek Immortals Fenyx Rising, w którym już wam mówię, co będziemy robić. Będziemy podróżować tutaj, aby wydostać Salpinksa ze szczęk strażnika. Dobrze wiedzieć, że też tutaj jest kocioł Kirke w sumie. Właśnie tego szukałem, no ale przeżyjemy i bez tego. Dobra, w każdym bądź razie przedostaniemy się do Boga Wojny. Z tego miejsca zdobędziemy sobie tą jedną ambrozję, która tam była po drodze. Przedostaniemy się tam, gdzie mieliśmy się przedostać. Czyli wydostać Salpinksa. Okej. Wojenne grotto. <gasps> Ups. Użyłem przez przypadek miksturę. No cóż. Dobra, tutaj jest ambrozja. O Jezus. Czekaj, czemu jej nie widzę na radarze tak jakby? Okej, jest gdzieś tutaj. Znajdź wskazówkę prowadzącą do skarbca Dedala. Nawet nie wiedziałem, że to tutaj.
You did this looking for the clue, didn't you, Phosphor?
<laughs> Ptaszyna.
No. The hollowed-out beauty of violence is a gilded handle set upon the knife's blade. I heard that once. These people's poor houses. You may think I'm weak, but at least I try to live for something more than my own pride. Can you say the same?
Hmm.
No dobra, ale to trzeba odblokować najpierw, albo trzeba najzwyczajniej na świecie skręcić. Właśnie tutaj. A, okej, trzeba te lasery tak poprowadzić, żeby było dobrze. Ups. Hmm. No dobra, jak ja mam to stąd wydostać? Hmm. Jezus, ale topornie się to przesuwa. A, nie wiedziałem, że to taki damage zadaje. Dobra. No okej, coś się stało.
A clue! Where wild bears roam, King Kokolis' riches lie cold, waiting to be woven into temples and gardens, warmed by the blood of my heart and the fiery springs of my tears. Speak aloud, my beloved, as you turn the key, and you may enter my treasure room.
<laughs> Schowała to gdzieś w zad i zadowolona. <laughs> Ukończono imię miłości. No dobra. Ambrozja jest sześćdziesiąt metrów stąd na dole. Pewnie będzie trzeba się z kimś tutaj poprztykać, albo i nawet nie. Okej. Do tej ambrozji to chyba będzie trzeba się w ogóle od dołu dostać. Coś tam mamy, ale tam iść nie chcę. Hmm. No nie wiem, to wygląda tak, jakbym się miał tam właśnie dostać z góry. Czyli gdzieś stąd. A. Potrzebna jest brakująca boska moc. Hmm. Serio nie dam rady tego... O, i co? Dało radę. To trzeba być mną. I co jest? No puść się. Ja nie zrobię. Wiemy, wiemy wszyscy doskonale, że jest dostępne ulepszenie zdrowia. Natomiast nasz cel jest może niekoniecznie przed nami, ale teraz już przed nami. Dobra. W sumie nie będę się męczył. Od czego mam swojego rogatego przyjaciela? A, widzę już te szczęki. Widzę też kręgosłup tego potwora. Miejmy nadzieję, że to nie żyje, nie żyje. Co ja zrobiłem właśnie? A jakiś boss przyboczny Briareos, którego sobie zostawię jednak mimo wszystko nie na teraz.
Ugh, that thing looks straight from the underworld.
Serio?
How the Hades did it end up here?
Aha.
Pięknie. Przepięknie. Zła moc. Tajfona może blokować ścieżki lub zakładać prawidłowe działanie dużych przedmiotów. Różnych przedmiotów. Mhm. Czyli już znowu dowiedzieliśmy się czegoś nowego. No, najzwyczajniej na świecie, naj, najzwyczajniej na świecie oczyśćmy to miejsce z tej plugawej mocy. O, pięknie, sześć granatów. Ząb? Serio mam jego zębów szukać? Znaczy, hmm, zwał jak zwał, nie? Okej, z tego co widzę, to są potrzebne aż trzy. Miejmy nadzieję, że nie będę musiał tam wchodzić i szukać czegoś. To jest w ogóle... Hmm. Tu jest w ogóle wydarzenie, w sensie wyzwanie Odyseusza, czy jakoś tak. Będzie trzeba to zapalić. Otóż to, mam nadzieję, że mam wystarczającą wytrzymałość, od tego zacznijmy. No właśnie, żeby to zrobić, to trzeba się tu dostać, ona się tu nie przeciśnie. Żeby to zadanie wykonać, potrzebuję zębów, które są... W sumie cholera wie gdzie. Ale czy one mogą być tam, to ja nie mam pojęcia. Nie, tutaj jest strefa zadania, czyli tutaj to musi być gdzieś dostępne. Tu już nie. O Jezu. O, jest, widzę. Świetnie.
O, ale przeniosło fajnie. <laughs> A akurat nie tak. Ej, nie tak to chciałem zrobić. O, widzę kolejną część. Znaczy, no nie ja widzę, tylko wchodzę sobie z przyciśniętym L jeden, żeby samo wyszukiwało najbliższych przedmiotów. O, i mamy. Dobra. Teraz czeka nas wyzwanie Odyseusza. No to chyba już nie będzie problemu z wycelowaniem, chociaż... Nie, nie będzie. Hmm. Hmm. Obole Charona i odblokowane... Odblokowana trąbka, czy co to jest?
The Drakon Ismenius was a child of Ares and the protector of his realm.
Didn't that thing die in Thebes?
Mhm.
Yes, I remember because he used to bring that little monster to dinner parties. And then finally, one year, just like that, no more hissing.
He brought its body to the Golden Isle to mourn his loss.
That doesn't sound like Ares.
There's a lot about him you do not know.
What happened to its teeth?
They were knocked out by Cadmos, a famous beast slayer, and later Jason of the Argonauts. Whenever the Dracon's teeth are planted in the earth, a soldier sprouts from the ground.
Dental warfare.
Typhon corrupted these soldiers and created an evil army of his own.
Hmm.
I don't understand. Why didn't Ares tell me he'd brought the snake's body here?
You aren't exactly the easiest person to talk to.
Sure, I joke around.
At his expense?
I'm breaking the ice.
You're making the ice. Bury the Dracon's teeth, and perhaps your words will grow to comfort your son. Or even found a city, the way the Spartoi helped Cadmos found Thebes. And there, in the jaws of the once mighty serpent, was Ares' instrument of war.
It's always the last place you look, isn't it?
Okay, got Ares' Salpinx and Typhon's tribute melody. Time to go open the fortress.
Ukończono hierarchia ważności.
Nowe zadanie i jajo z gniazda. Pomów z Aresem w pobliżu świątyni. Czyli gdzieś tu. Dobra, zanim tego dokonamy, spróbuję swoich sił z przybocznym Briareosem. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Starcie z legendarnym bossem. Uuu. W sumie to nic ciężkiego jak na razie. Nawet poszło całkiem łatwo. No i świetnie. Pokonano przyboczny Briareos. Świetnie. Skrzydła nocnego szaleństwa. Pokażcie mi to. Te skrzydła też miały jakieś właściwości? O, w sumie ładne. Dobra. Mapy w sumie nie ma sensu prze- przeglądać. sto dziewięćdziesiąt metrów stąd. Już nawet widzę gdzie. W sumie możemy się z nimi zmierzyć, bo to nic poważnego. O, srebrni, czyli niebiescy już są na parę strzałów tak naprawdę. O Jezus, to kolejne jakieś zagadki nas czekają. Jakieś tunele, nie tunele.
No nie do końca tak to miało wyglądać. Hmm. Z drugiej strony muszę to przyciągnąć. Okej. Nie bardzo wiem, po co się to otwarło. Gdzie ty się wspinasz, koleżanko? Sięgnie dotąd? A. Okej. Okay. Jezu, jakie kombinacje. Kolejne drzwi się otwarły. Nie, te same się otwarły. Nie, kolejne. Dobra, nieważne. No dobra, ale i tak żadnymi przecież nie wejdę. Chociaż chyba wiem, o co chodzi. Właśnie o to chodzi, że trzeba manipulować dwoma. No właśnie. Właśnie po to. No chyba nie da rady tego przycisnąć tutaj. Uff. No akurat nie tamtą chciałem, no ale dobra.
No i mamy. A teraz zobaczymy, co w środku jest. Hełm koszenia węża, nowa grafika. Czyli w sumie nic szczególnego. trzysta metrów stąd jest Ares, który czeka przy bramie. Niezwłocznie się do niego udajmy.
If you quit, I know.
Czemu ja mu nie mogę nic zrobić? A cóż, taki ja, bo to żołnierze jacyś walczą ze mną w ogóle. Dobra.
That hero we've heard about?
Już nieważne. Ty, nie wspinaj się, kobieto. Dobra, tam mam jakieś uzbrojonko. O! Ładnie oberwał, nie? Ups, nie trafiłem. Pięknie. Auć.
Oj, biedny pesiu. Dobra, oddawaj skrzynkę. Tu znowu jakaś zła moc jest, rzekomo. No nie, nie ma niczego takiego. Poza skrzynką oczywiście, której tak bardzo chcę. Ach, Orle Oko, nowa grafika. Słabo. Myślałem, że będzie coś, wiecie, nowego. Następne jest ulepszenie udźwigu. Dobra. Ares, co masz do powiedzenia?
Get control of yourself, Bear. You are not ready. Go home.
Biedny niedźwiadek.
Ares?
Shh. Do you want me captured? There's no proper cover.
But this is your fortress.
I don't rule the roost anymore, though, do I?
You'll be king of the castle as soon as we get your essence back.
How the gods will jump for joy if that even happens. But Aphrodite's married to Hephaestus, the whack job. I mean, I heard he's into finger painting these days. And Zeus hates me.
Not true. I just prefer Athena's war-making. Leadership, maturity, Apollo's music. Oh my gods, I've become my father.
<sighs>
Właśnie, ojcem Zeusa był kto? Kronos chyba.
Ares, look at yourself. That's the real you. You don't care what people think. You act. You raze entire cities to the ground when you don't get your way. You protect your people and your family at the expense of everyone else. You're an asshole. And you were always one of my favorites.
I question your taste.
Let's get this gate open. You coming with me?
Inside? You're kidding. If the old me did anything right, it was locked down that fortress. It is rigged to perfection.
Okay, okay.
Hmm.
I'll find the tracking kit and come back out. Stay safe.
Take your own advice. The place will be crawling with Typhon's minions. Here, another of my blessings, Fenyx. In case you're about to beat the odds again.
Błogosławieństwo od kurczaka.
Good luck. I'm rooting for you.
Biegłość Aresa, pokażcie mi, co to jest.
Ah, never seen this side of Ares.
Co to jest? O, to już drugie zada-, drugie błogosławieństwo, zaraz będzie trzeci finałowy ten akt. E, Boże, finałowy akt w sensie, no, w zadaniu Aresa, nie? Moc skrzydeł Dedala odnawia się po zadaniu w powietrzu ciosu kończącego toporem albo mieczem.
A, w taki sposób, dobra. Lepszy ryc niż nic, nie?
Maybe I misjudged him.
The great and mighty Zeus? Never.
Powiem wam tak, w tym momencie kończymy sobie odcineczek Fenyx Rising i w kolejnym odcinku czeka nas otwarcie bram, tudzież wrót do fortecy Aresa. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Fenyx Rising.